Hej, witajcie ludziska, z tej strony Brooule, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka z modyfikacją The Returning. Musicie mi wybaczyć, że tak poprzedni odcinek, że poprzedni odcinek skończyłem tak chamsko, niespodziewanie, ale kuźwa skraszowało, skraszowało mi grę, ale pogadałem sobie z tym e, e, Hakonem. E, no i teraz idziemy, pogadamy z Kasją, aby oddać jej pierścień Konstantina i tym samym dołączyć do gildii złodziei.
Hej! Mam pierścień Konstantina.
Gratulacje! Przeszedłeś inicjację. Teraz jesteś... Weź ten klucz. Otwiera drzwi do gospody. Nie będziesz musiał taplać się w... Co więcej, musisz wiedzieć, że mamy tajny znak. Charakterystyczne kiwnięcie głową. Właśnie tak. Kiedy będziesz z kimś rozmawiać i zrobisz ten znak, jasne...
Okej, także chyba to tyle. O, kto możemy jeszcze nauczyć?
Czego mogę się od was nauczyć?
Jesper jest mistrzem skradania i ukrywania się. Pokażę ci, jak się bezszelestnie poruszać. Ramirez jest wyjątkowo zdolnym włamywaczem. Żaden zamek nie oprze się jego wytrychom. A ja mogę nauczyć cię kradzieży kieszon. Pomogę ci także stać się zręczniejszym.
E, dobra, także to chyba to tyle. Oczywiście ona będzie miała dla nas questa, aby zdobyć kielichy, ale sobie z nią później pogadamy. E, dobra, pogadamy jeszcze z Ramirezem, aby wyuczyć się, jak otwierać zamki.
Udało ci się.
O, ale tutaj, kurde, co tu się dzieje, jak migają te tekstury. What the fuck?
A, i jeszcze coś. Nie obchodzi mnie, kim jesteś.
Coś cicho gadasz.
A tu na dole wszyscy jesteśmy.
Czy mógł...
Mogę ci pokazać, jak otwierać zamki. Będzie cię to kosztować sto pięćdziesiąt.
Dobra, nie tak źle. Dobra, masz.
Dobra, oto twoje złoto.
Torben by chciał dwieście.
Służę.
dziesięć punktów, serio, kuźwa, myślałem, że pięć. Ech. No dobra.
Pokaż mi jak...
Umiejętność otwierania za... Potrzeba do tego wiele uczucia. I niektóre skrzynie są jednak zabezpieczone. Tak więc, jeśli jedna...
Mm, e, dobra, pokaż złodziejski gest.
No, no, widzę, że ktoś...
Okej, chyba to tyle. On będzie miał dla nas pracę, aby zdobyć sekstans ludziska, ale ten sekstans e, dopiero zdobędziemy w drugim rozdziale, albo trzecim nawet, e, ponieważ... E, nie, w drugim, tak, jak dostaniemy się na wyspę Jarkendar, e, ponieważ jeden, z, jeden sekstans ma mm, Greg w swojej chacie, a drugi jest przy skarbie, e, jest w skarbie smoka, ale nie pamiętam jakiego smoka, więc wam teraz nie powiem. Dlatego te sekstansy są naprawdę rzadkie, ale zdobędziemy tutaj sporo złota, bo zapłaci nam chyba siedemset pięćdziesiąt sztuk złota za to.
Dobra, e, musiałem na chwilkę wyciszyć mikrofon, wybaczcie mi za to, ale tutaj będzie właśnie ukryta z, ukryty łuk Bospera. E, skrzynia była całkiem trudna, z tego co pamiętam. E, kuźwa. Co? Takie proste? Kuźwa, w podstawce i w dodatku e, był, ta skrzynia była naprawdę dosyć trudna do otwarcia. E, pamiętam to doskonale, ale tutaj zaskoczenie. Okej, może być, mi to nie przeszkadza. Dobra, zabijamy tego szczura. Bierzemy miksturunię i lecimy do Bospera oddać mu łuk oraz do Koragona oddać mu e, jego kielich. E, dobra, wychodzimy stąd. Oczywiście mógłbym się, mm, mógłbym się stąd wydostać e, tymi drzwiami, e, tymi innymi drzwiami. Oczywiście klucz dostaliśmy od e, Cassie, ale nie chce mi się, tutaj było bliżej już, aby taplać się w wodzie, jakby to, jak to, jakby to powiedziała Cassia. Eee... Dobra, ludziska, taki jest plan. Mój plan jest taki, idziemy teraz do magazynu oberbować magazyn, e, ponieważ możemy tam zdobyć całkiem fajną zbrojkę. Nie wiem, czy to jest e, skórzana, e, bo w podstawce można było zdobyć tam skórzaną zbroję, z tego co pamiętam. E, I chyba nawet w dodatku Noc Kruka, nie wiem jak to zrobili w mod- z modyfikacją. E, I możemy jeszcze zdobyć, e, jeszcze pójdziemy sobie do e, koszar, ponieważ w koszarach możemy zdobyć klucz chyba, klucz do wieży i w wieży możemy zdobyć całkiem fajny e, oręż. Taki mam plan. E, dobra, najpierw do Bospera, dopiero później do Koragona. Mam nadzieję, że jakąś zapłatę dostanę, bo jestem kompletnie spłukany, nie mam kurde hajsu. E, ale właśnie, poczekajcie, tam jeszcze jest magazyn. Jakby tam wejść? Hmm. Wiem, że, było, że był jakiś sposób, ale nie pamiętam jak. Znaczy nie pamiętam, nie wiedziałem, dopiero powiedział mi o tym jeden z użytkowników. E, kuźwa, tędy się nie dostanę. A poczekajcie, a gdybym sobie tutaj wszedł... E, chyba wiem, jak to zrobię. Zrobimy to w ten sposób. Potem wejdziemy sobie... Tutaj nie wejdziemy już, kuźwa. Hmm, jakby tam wejść? Kuźwa. Nie mam zielonego pojęcia, powiem wam szczerze. Tędy nie wejdę, ale poczekajcie, chociaż, chociaż... A, nie da rady. Hmm, no jak ty się nie możesz tam tutaj wspiąć? No bez i. Bez jaj. Chociaż wydaje mi się, że musimy wejść na ten domek. Tutaj. Ten po lewej. I z tego domku właśnie już do... O, o fuck, prawie. Ja tam wejdę. Ja tam wskoczę. Nie chcę mi się tracić miks, to znaczy zwoju. E, sen, gdyż ten e, zwój jest całkiem drogi. A ja nie mam pieniążków. O, kuźwa, nie wejdę tam. Dobra, ostatnia próba. Jak nie, to nie tracimy czasu, lecimy dalej. No nie, prawie. Ej, nie, no jeszcze raz. Je jeszcze jedna próba. Ostatnia.
Ho! Kuźwa, co to było? Ostatnia, naprawdę, ostatnia. Kuźwa, w dupie to mam. Dobra, idziemy stąd. E, idziemy do Koragona, oddać mu jego, e, jego, jego srebro. I idziemy potem do, mm, do bractwa, aby oddać tą przesyłkę od Lariusa. Oczywiście dostaniemy się do gildii, do bractwa. E, no i, no i co? No i potem ruszymy do...
Ale Adanos obawiał się, że pewnego dnia bestia powróci na ziemię.
I potem odzyskamy resztę ornamentów i... I zostaniemy przyjęci do wodnego kręgu. Taki mam plan na ten odcinek. Może nie na ten odcinek, bo w tym odcinku na pewno nie zdążymy wszystkiego zrobić. Eee, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Co ja mam teraz zrobić? Aha, z Koragonem pogadać. Boże, jak ja jestem zakręcony w tym odcinku, masakra.
Czy mogę kupić coś do picia?
Możesz się tu najeść, o ile cię na to stać.
Jak idą interesy?
Ta, Lord André rozdaje piwo za darmo na placu Wisielców. Z tego powodu zachodzą do mnie ostatnio tylko bogacze z górnego miasta.
Coś z nimi
<laughs> Niektórzy z nich naprawdę mogą cię zdenerwować. Taki na przykład Valentino. No nie mogę znieść fat... Ale niestety nie mogę sobie wybierać klientów. Potrzeba mi każdego szeląg. Ukradziono mi całe oszczędności. Nawet moje sre...
obrabowa.
To było już jakiś czas temu. W gospodzie było pełno ludzi, a ja nieźle wtedy popiłem. Nie było mnie za szynkwasem, tylko przez chwilę, a ty... Doniosłem o wszystkim straży, ale oni oczywiście nic nie znaleźli. Wypili za to dużo darmowego piwa na potrzeby...
Mam
Nie możliwe. Oto na to wyjątkowe.
E, z tego co pamiętam, ta beczka, e, <laughs> beczka, co ja w ogóle wyga-, wy-, wygaduję, naprawdę jestem głupi w tym odcinku, ale chodziło mi o to, że e, dzięki temu dostaniemy jakieś, jakieś dodatko-, dodatkowe bonusy. E, gdzie jest te piwo? Tutaj. Co nam to da? Trzy punkty trafień i mana, jeden punkcik, całkiem nieźle. E, dobra, teraz lecimy do, mm, e, do bractwa, aby oddać tą przesyłkę. Musimy wyjść, e, tą bramą. Okej, ludziska, jesteśmy już obok bractwa. Eee, otóż musiałem zrobić krótkie cięcie i dostać tutaj poza odcinkiem, ponieważ e, w, droga była nudna e, i tak naprawdę nikogo, niczego w-, po drodze nie zabiłem, dlatego, no wiecie. E, właśnie tutaj się znajduje bractwo, obóz bractwa, obok przełęczy, obok farmy Bengara w sumie.
Tak jakbym nie...
Eee, no i tutaj mamy tego Oruno, się chyba nazywa Oruno ten bal i musimy mu da-, dos-, dostarczyć tą przesyłkę.
Nikt nie chce wiedzieć.
Ale jak już mówiłem, e, zżera mnie ciekawość, e, i chcę zobaczyć, co jest w środku, e, tej przesyłki, dlatego sobie to otworzymy.
To moja reakcja była
E, gdzie to jest?
To żadna tajemnica.
E,
Niektóre problemy same się rozwiązują.
nie mów, że kurwa nie wziąłem tej przesyłki.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć. Krążą ostatnio plotki.
What the fuck?
Sam tak mówiłem.
Hej!
No jest, dobrze. Kuźwa.
To nie miał wystarczająco dużo problemów.
Przekazałem przesyłkę Lariusowi, w zamian on prosił, żeby przekazać ci tę sumę. Wiedziałem, że mnie nie zawiedziesz, były problemy.
Wiedział.
Nic o tym war- nic o czym warto było wspominać. Dobrze, wykazałeś się najlepszej, z najlepszej strony i udowodniłeś, że można ci zaufać. Powiem o tobie innym braciom, ale jeśli masz zamiar dołączyć do nas, wielu z nich nie odmówi ci pomocy.
Krążą ostatnio różne plotki. Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Mówisz, że mogę się do was dołączyć.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Teraz, kiedy ma nam pomogłeś i okazałeś lojalność wobec bractwa, masz prawo o to prosić.
Nikt nie chce wiedzieć.
Zatem przyjmij mnie w szeregi nowicjuszy bractwa.
To przecież o tym dopiero
Wierzę, że jesteś godzien tego zaszczytu. Teraz możesz w każdej chwili do nas dołączyć.
Na tajemnicę.
Musisz jednak pamiętać, aby nosić szaty naszego bractwa, aby nosić...
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Nie będziesz e, mógł ich po prostu wyrzucić i wyprzeć się czegoś tam. Więc zastanów się dobrze przed podjęciem tej decyzji.
Tak być nie może.
Chcę dołączyć do bractwa. To jest twoja ostateczna decyzja?
Nikt nie chce wiedzieć.
Jesteś gotowy przyjąć naszą wiarę? Tak, jestem gotowy.
Krążą ostatnio różne plotki.
Dobrze, wiedziałem, że dokonasz właściwego wyboru i udało ci się. Witaj w bractwie. Teraz jesteś jednym z nas, bracie.
Nie powinien być mądrzejszy.
Jako nowicjusz bractwa musisz wykonywać pewne obowiązki w obozie. Można również, przy, można również przyjść do mnie, żeby, e, jeśli potrzebujesz mojej pomocy. A teraz idź i staraj się postępować w imię wspólnej wiary.
Nikt nie chce wiedzieć. Kto ci to powiedział?
To przecież oczywiste.
Eee...
Nie wiem, ty mi powiedz.
Co to za rysunki na ciałach wszystkich członków bractwa? To nie rysunki, tylko magiczne symbole, które mogą chronić ich właściciela od magii.
Nic nowego. Żadna wielka sprawa.
I ponieważ jesteś teraz jednym z nas, to będziesz mógł je nosić jak reszta naszych braci.
Jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Złóż wizytę nowicjuszowi Wariasowi, pomoże ci z tym.
Nie musisz mi tego mówić.
Opowiedz mi o bractwie.
Kto ci to powiedział? Nie zmieni.
Po tym jak śniący demon, którego wszyscy błędnie oddawaliśmy cześć, biorąc go za naszego zbawiciela, został wygnany z tego świata, bractwo znalazło się teraz na skraju zagłady.
Trzymam się od tego z daleka. Ludzie gadają o tym i o tamtym.
Większość naszych braci zginęła lub oszalała.
Tego jest więcej, wierz mi.
Dosłownie postradali zmysły i praktycznie utracili wszelkie podobieństwo do ludzi.
Nic tego nie zmieni.
Ci, którzy byli w stanie utrzymać się przy życiu i chronić swój umysł przed szaleństwem, znajdują się tutaj w Khorinis.
Kto ci to musisz to czytać?
W nadziei, że pokój panujący tu da możliwość odpoczynku nam wszystkim.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Założyliśmy tutaj mały obóz i przeznaczyliśmy nasz czas na poszukiwanie prawdziwej wiedzy, będącej w stanie przywrócić pokój, spokój oraz pomóc w znalezieniu naszego nowego sposobu rozumienia tego świata i udało nam się.
Krążą ostatnio różne plotki. Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Wydobyliśmy właściwie właściwe wnioski z naszej wiedzy w tej dziedzinie.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach. To wszystko tylko plotki.
Teraz staramy się poznać istotę tego, co dzieje się. Dobra, nie chcę mi się ludziska tego czytać, po prostu czytajcie sobie, ja tutaj e, się napiję.
Trzymam się od tego z daleka.
Naprawdę sądzisz?
Bo to jest, rozmowa będzie cholernie długa pewnie.
Widzi i słyszy się to i owo.
Naprawdę sądzisz?
Krążą ostatnio różne plotki. Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło. Nic tego nie zmieni.
Naprawdę sądzisz?
Dużo by mnie to kosztowało.
Już nie chce mi się.
Nic się w tej sprawie nie
Boże, ale on pitoli.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Wszystko jest możliwe.
Tak dalej być nie może.
Widzi i słyszy się to i owo.
Wszystko jest możliwe.
To przecież tylko pogłoski.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Mnie i tak.
Jakby było mało problemów.
Ta, do strażniku to będzie długa droga. Cholernie.
Sam tak mówiłem.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
Moja reakcja była taka sama.
Nie można na tym polegać.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Trzeba było mnie spytać wcześniej.
Nie można na tym polegać.
Moje zdanie już znasz.
To przecież oczywiste.
Nikt nie chce wiedzieć.
Tak dalej być nie może.
Poczekajmy, co z tego wyniknie.
I to jest prawda.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Nie mów, że to...
Chyba najdłuższa rozmowa w Gothicu, nie? Bez kitu.
Poczekajmy, co z tego wyniknie.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Trzymam się od tego z daleka.
Zew snu. Hmm.
Kto ci to powiedział?
Wszystko jest możliwe.
Okej, mam pewien problem.
Powinien był wiedzieć.
Jaki? Muszę pilnie porozmawiać z dowódcą paladynów w mieście, ale strażnicy na pewno mnie do niego nie dopuszczą.
Żadna tajemnica.
Czy możesz mi pomóc w tej sprawie? Dlaczego musi się do nich dostać?
Powinien być mądrzejszy.
Mam bardzo ważną wiadomość dla niego. Hmm, cóż, jeśli to takie ważne...
Myślisz, że to takie łatwe.
Ja już zapewne zrozumiałeś, bractwo posiada wpływy porównywalne z innymi ważnymi gildiami w tej okolicy.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
I myślę, że i myślę rozwiązać ten problem, jeśli zostaniesz jednym z nas guru albo strażnikiem bractwa.
Nie musisz mi tego mówić.
Naprawdę sądzisz?
Krążą ostatnie dni.
Eee, aha, czyli jeszcze nie będę musiał się mógł do niego dostać. Będę musiał zostać strażnikiem. O kuźwa, to będzie dosyć ciężka droga, ponieważ żeby dostać, zostać strażnikiem ludziska, to
Przecież nic nowego.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
musimy... E, musimy, musimy, musimy e, mieć sześćdziesiąt many e, i walkę bronią jednoręczną albo dwuręczną, to już jest bez znaczenia, e, rozwiniętą na odpowiednim poziomie.
Moje zdanie już znasz.
E, f, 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 f. Dobra, z kim mogę teraz pogadać?
Dużo by mnie to
Ale on zawsze wie
Z tobą?
kosztowało.
lepiej.
Poczekajcie, założymy sobie tutaj e, to.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Kim jesteś? Jestem Gornatot. A co tu robisz? Zajmuję się szkoleniem naszych strażników.
Moja reakcja była taka sama.
Jak, jak, jak jest to szkolenie? Nieźle, ale nadal potrzebujemy ludzi. I to pomimo faktu, że Baal Parwe stoi całymi dniami w mieście, po... próbując znaleźć godnych naszego bractwa ludzi.
Nie mów to przecież niczego nowego.
Niestety niewielu jest godnych tego zaszczytu. Wielu z nich nie potrafi utrzymać w ręku miecza, nie mówiąc już o reszcie.
Naprawdę sądzisz?
Choć oczywiście witamy serdecznie nowych początkujących, ponieważ wraz z każdym nowym uczniem rośniemy w siłę i wiarę. Chcę się do was przyłączyć.
Ale on
Jesteś bezczelny. Myślisz, że przyjmujemy każdego, który o to prosi, poprosi? Wykaż się czymś, wykaż się czymś, pomieszkaj z nami, a wtedy zobaczymy.
Trzeba uważać, co się komu mówi.
Tak nic nie zmienisz.
Mm.
Już nie mogę.
Czego możesz mnie nauczyć? Uczę tylko tych, którzy należą do świętego kręgu strażników.
Słyszałem coś innego.
Jeśli chcesz się stać jednym z nich, porozmawiaj z Gornakosz.
Mnie nie musisz o to pytać.
Pomoże ci wkroczyć na tą drogę.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Okej, to jest ten typ tutaj, tak.
Hej. Wszystko jest możliwe.
Kim jesteś?
Słyszałem coś innego.
Moje imię Gornakosz, opiekun świętego bractwa.
Moja reakcja była taka sama.
Masz coś tam, coś tam. Jak uzyskać taką samą zbroję, jak, jaką masz?
Ale on zawsze wie lepiej.
Ha! Na początku możesz stać się jednym z nas. W końcu może dostąpić zaszczytu noszenia zbroi w straży.
To wszystko tylko plotki. Naprawdę?
Powiem jedno. Czczą, czczą gadaniną niczego nie osiągniesz.
Kto ci to powiedział?
A co trzeba zrobić, aby wstąpić w szeregi straży? To wielki zaszczyt i odpowiedzialność.
To się kiedykolwiek zmieni?
Walczymy dla dobra naszego bractwa.
To wszystko tylko plotki.
Jesteśmy skłonni oddać życie dla dobra sprawy, jeśli zajdzie taka potrzeba. Tylko doświadczeni wojownicy o silnej woli mogą wstąpić na tę ścieżkę.
Mnie to już. To wszystko tylko plotki.
A, czym ty, a co ty tutaj robisz? Trenuję strażników.
To się kiedykolwiek zmieni?
Z powodu braku naszego naczelnika Korangara teraz ja pełnię ten obowiązek w bractwie. Ale nie tracimy nadziei, że kiedyś nasz nauczyciel powróci do nas.
Naprawdę w to wierzysz? To wszystko tylko plotki.
Aha, uczyć tylko nowicjuszy, okej, rozumiem, świetnie.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś. Poczekajmy, co z tego.
Eee, dobra, ludziska, w takim razie wykonamy sobie teraz questy dla tych, e, dla tych e, właśnie mm, nowicjuszy, bo najpierw musimy zrobić tutaj questy, wykonać questy dla nowicjusza, aby zostać nowicjuszem.
Nie wiadomo, słuch gada. Nic poczekajmy z tego.
Tak, dla, dlatego trochę to potrwa, pogadamy sobie z Kainem. Ale co jest... O, dobra. E, otrzymano pięćdziesiąt... Wow, trochę tego dużo, ale komu ja to... Poczekajcie, bo nie zrozumiem tego questa. E, Kaina poprosił mnie, abym zaniósł kolejny zbiór bagiennego ziela Barkadar. W ten sposób będzie mógł przysłużyć się... Będę mógł przysłużyć się bractwu. Okej, ludziska, witajcie po krótkiej przerwie. Okazało się, że ten Kador był w, w bractwie, a ja szukałem jak debil tego typa. E, no i dał mi tutaj questa, aby mm, zdobyć ziele od pozostałych tutaj e, członków. E, musiałem oczywiście sobie wygooglować, gdzie mogę ich znaleźć, no bo oczywiście byłyby wielkie problemy. E, tu mamy jednego z nich. On się znajduje obok, e, obok tego kamiennego kręgu we wschodnim lesie, e, gdzie zdobyliśmy ornament z Laresem. Także pogadamy sobie z nim.
Balkadar mnie przysłał. Czego życzy sobie guru? Prosił mnie, abym dostarczył mu nową partię bagiennego ziela, które zebraliście. Dobrze więc, nie będę musiał sam tego robić. Proszę, weź to. E, nie zapomnij zajrzeć do innych zbieraczy, jeśli u nich jeszcze nie byłeś. W przeciwieństwie... Mhm, mhm. E, dobra, idziemy sobie dalej. Kolejny, mm, e, kolejny, kolejna, kolejna partia. E, kolejni zbieracze, może tak powiem, znajdują się obok, e, obok farmy Lobarta. W ogóle tam sobie, tam się udamy, ponieważ będziemy mogli pogadać sobie z Kawalornem i on nas nauczy, jak walczyć bronią jednoręczną. E, czyli w sumie, e, no udamy się do niego. Okej, ludziska, witajcie z powrotem. Kolejne cięcie, ludziska, bo droga była tutaj nudna jak psia dupa. E, nikogo nie zabiłem oczywiście. Takie cięcia będziemy, będę robić, kiedy będę wiedział, kiedy po drodze na przykład niczego nie spotkam. E, kiedy droga będzie nudna do jakiejś lokacji. E, dobra, pogadamy sobie z Kawalordem.
Hej, ty! Szukasz czegoś?
To takie oczywiste? Tak, magowie wody kazali mi szukać zgubionych.
Interesujący zbieg okoliczności. Otrzymałem taki sam rozkaz od Nefariusa.
Należysz więc do wodnego kręgu?
Jeszcze nie, ale pracuję nad tym.
To dobrze. W takim razie nie muszę tego robić.
Znalazłeś już jakiś ornament?
Znam miejsce, w którym powinniśmy coś... Ten kamienny krąg może być jedną z tych budowli, które opisał Nefarius. Teraz musimy tylko znaleźć mechanizm.
Mm, dobra, oczywiście to sobie zrobimy już. I tam, tutaj za tym, w pobliżu, o tak powiem może. E, w pobliżu powinien być e, kolejny obóz ze zbieraczami, e, do którego się za chwilkę udamy. Tylko poczekajcie, wezmę tylko te przyciski tutaj znajdę. O, jeny, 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 tu lipa, niczego nie ma. O, kurde, czasami bezimienny się buguje, nie wiedząc czemu. Dobra, i tutaj, o jest, a nie, dobra, to jest rdest polny. Ale gdzieś tu powinien być ostatni guzik, przycisk, tulipa. To może tutaj będzie. Jest.
Uruchomiłem mechanizm. Nic się nie stało.
W takim razie wieśniacy Lobarta mieli. Powiedzieli, że ktoś już kręcił się przy tych kamieniach. Nagle znikąd pojawił się kamienny st... Farmerzy wezwali straż, żołnierze paladynów, a ci przyszli i zniszczyli potwora. Przeszukałem już cały teren. Jeżeli był tu jakiś ornament, mają go teraz.
O Jezu, z tymi paladynami będzie problem. Jeden z nas musi pójść do górnego miasta.
Jeden z nas musi pójść do górnego miasta.
Nie mam na to czasu. Pójdę do miasta. Spotkamy się.
Mm, oczywiście, że ja bym musiał, że ja będę musiał, więc po, po chuj było te, te dwie opcje, że ja muszę iść, albo że ktoś musi iść. No, w, ob-, w obydwu przypadkach wiadomo, że, ja, że to i my pójdziemy. Więc kurde, bez sensu, ale to są kolejni zbieracze. Szrat. Co tu robisz? E, a co, nie widać? Zbieramy bagienne ziele, by potem nasi bracia mogli je palić. E, wiesz, ile w naszym bractwie jest miłośników jarania skrętów? Bardzo wielu. E, przysłał mnie Balkadar. Balkadar cię przysłał, ale dlaczego? Mam, mam mu zanieść bagienne ziele, które udało się zebrać w tym miesiącu. Wreszcie, naprawdę myślałem, że wszyscy już o nas zapomnieli. Proszę, weź to i nie, nie strać tego. To całe bagienne ziele, które udało nam się zabrać. E, hej, ja cię znam. Jesteś facetem, który ukrywał się w chacie na bagnach. Hej, no tak, hmm, no tak, czy spotkaliśmy się już wcześniej? Czy chociaż czekaj, cóż, niech ci się przyjrzę. Och tak, teraz sobie przypominam, jesteś gościem, który przyniósł nam jaja pełzacza. No właśnie, to ja, już mnie, zapom- już mnie zapomnieliście? Nie obrażaj się. Tyle się wydarzyło, że mogłem wiele zapomnieć. Cieszę się, że mogę cię widzieć całego i zdrowego. Eee, dobra, ludziska. Okej, ludziska, witajcie z powrotem, jesteśmy obok Wulfgara i teraz spójrzcie, mam tutaj e, broń jednoręczna osiem procent, a jest ranek, wschód słońca. Jeżeli sobie z nim pogadamy teraz, to wzrośnie nam, e, wzrosną nam punkty.
Tak wcześnie na nogach? Z reguły o tej porze nikt mnie nie odwiedza, no ale skoro już tu jesteś, to może warto cię czegoś. Słuchaj więc uważnie. Możesz wyprowadzić swych przeciwników w pole, unikając ich ciosów i atakując w odpowiednim momencie. Pamiętaj o tym.
Okej, ile nam wzrosło tutaj, czekajcie. E, dwa punkty, jak już mówiłem, dobra.
Chwila.
E, czy możesz mnie trenować w walce mieczem?
Możesz mnie...
Lord André nakazał, byśmy... Dotyczy to jednak, wiesz, cho...
Tak mi się wydaje.
Ech.
Dobra, czego możesz mnie nauczyć?
Zacz...
E, walka bronią jednoręczną, ale nie mam pieniędzy chyba nawet, także lipka, lekka, mam pieniądze? Nie no, mam coś tam. Ale jednak, nie, zatrzymam jednak te punkty, bo jeszcze może będę chciał walczyć bronią dwuręczną, no i co, no i tylko stracę punkty, ale nie, no jedna wręczna, aaa, że mnie korci! Nie, dobra. E, ludziska, na tym zakończymy ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. E, sorry ludziska za te cięcia, ale naprawdę było dużo wędrówki i odcinek trwałby, kurde, z godzinę i większość to byłaby taka wędrówka bezsensowna, w której to naprawdę nic by się nie działo. E, oczywiście subskrybujcie, oceniajcie, oceniajcie, komentujcie mój kanał i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!